To było nadzwyczajne otwarcie, myślę jedno z najpiękniejszych, jakie widziałem i wszyscy są tego samego zdania. Fantastycznie to zrobili Anglicy, już nie mówię o stronie technicznej, ale pokazanie całego dorobku tego wielkiego kraju w ciągu tych dwóch godzin to było osiągnięcie niebywałe. No a jak weszliśmy na stadion wreszcie, troszkę czekaliśmy, prawie trzy godziny, to jak tam weszliśmy, a i na koniec dla mnie, dla mojego pokolenia Paul McCartney, jak zaśpiewał Hey Jude, a byliśmy bardzo blisko od niego, no to ciarki po plecach przechodziły. Było pięknie, ślicznie, wzniośle i nastrojowo i w sumie dobrze zorganizowane, mówię trzy godziny, ale generalnie nie da się robić tego e, szybciej. I pierwszy dzień no, zaczął się tak radośnie, że bardziej nie można. Od medalu, który mało się kto spodziewał, pewnie trener, ale trener jest zawsze skromny i wstrzemięźliwy i, i strzelcy są tacy sami, nigdy nie zapowiadają jej worka medali, a niespodzianki się zdarzają często. Było tak samo w Atlancie, zaczęło się od medalu e, i dzisiaj też, wtedy Renata Mauer, tak, i Renata Mauer e, również ma drugą konkurencję i miała, a i to samo jest jeszcze z Sylwią, więc myślę, że zobaczą Państwo nieraz uśmiechniętą twarz Sylwii Bogackiej. Ja myślę, że
W końcu Sylwii Bogackiej zabrakło jednego punktu do wyrównania rekordu świata. To jest, to właśnie jest niesamowite, że Sylwia przyjechała tutaj w niesamowitym sztosie.
i dlatego myślę, że może jeszcze nas spotkać niespodzianka. Popołudnie pierwszego dnia było nieco gorsze, no powiedzmy sobie szczerze. Liczyliśmy na florecistki, nie udało się. Liczyliśmy też, ale no po strasznej walce przegrał debel tenisowy Fürstenberg-Matkowski. Mówię, że straciłem pewnie parę lat życia ich tam dopingując na tym dalekim korcie, ale w otoczeniu grupy licznej polskich kibiców i hiszpańskich zresztą też. Ferrer to wielki zawodnik. No, nie udało się i myślę też, że troszkę więcej e, spodziewałem się po eliminacjach w pływaniu. Wioślarze trafili w większości do repasaży, ale zobaczymy, to jest nie koniec wioślarstwa. E, czwórka naszych dominatorów wypadła całkiem dobrze. Ja uważam, że i w półfinale, a potem w finale będą się docierać, dochodzić do formy i będzie na pewno dobrze. Jestem przekonany, że nikt nie spodziewał się aż takiego startu, jak to było dzisiaj. Jest medal, jest dobry początek, zobaczymy co dalej.